Pokażę Ci za chwilę, w jaki sposób można znaleźć 4 asy z całkowicie przetasowanej talii, ale takie tasowanie to nie jest prawdziwe tasowanie, potasujemy je w ten sposób. Część kart awersem do dołu i część kart awersem do góry. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że kiedy wtasuję karty, możesz zauważyć, ja te karty nieco odsunę, wszystkie karty są ułożone. Część kart obrazkami do góry i część kart obrazkami do dołu i te asy oczywiście do nich dołączają. Jeden tu, drugi tu, trzeci tutaj i czwarty tu. Patrz uważnie, to jest całkowity, naprawdę całkowity bałagan. Ja jeszcze je wymieszam mniej więcej w ten sposób, żeby naprawdę pokazać Ci, że karty są bardzo dokładnie wymieszane. One zostaną złożone w ten sposób, już prawie. I teraz zrobimy coś takiego, że teraz Ty musisz pstryknąć w palce, zrobić magiczny gest, pstryknij w palce, tylko naprawdę pstryknij w palce. Dobra, teraz Ci wierzę i teraz wszystkie karty w talii układam się z powrotem awersem do góry, gdzie cztery karty, jak się pewnie domyślasz, są to 1, 2, 3, 4 asy obracają się awersem do dołu i wszystkie inne karty są obrócone awersami do góry. Jeśli Ci się podobało, koniecznie zostaw mi łapkę w górę albo serduszko, jakiś miły komentarz też by się przydał.